Jeśli co roku w styczniu mówisz sobie, będę spokojniejszym rodzicem, będzie mniej ekranów, będę bardziej konsekwentny, a w lutym wszystko wraca do normy, to naprawdę nie dlatego, że jesteś słabym rodzicem. Jesteś po prostu człowiekiem. Dzisiaj pokażę Ci 3 postanowienia, które prawie zawsze kończą się porażką i 3 zamienniki, które naprawdę działają w normalnym życiu. Nie takim, wiecie, idealnym czy instagramowym, tylko takim normalnym. Jedziemy krok po kroku. Początek roku to specyficzny moment. Mamy nadzieję, motywację, nowy notes, nową wersję siebie, tylko że dzieci nie wiedzą, że jest styczeń. Znaczy, ich układ nerwowy nie czyta kalendarza, a my próbujemy naprawić relację z dzieckiem, nie wiem, siłą woli. No i zaczynają się schody. Oto 3 postanowienia, które zawsze zawodzą. Postanowienie numer 1. Będę spokojniejszym rodzicem. Brzmi pięknie, tylko że to nie jest postanowienie, to jest życzenie. A spokój nie jest decyzją, jest efektem. Efektem regulacji układu nerwowego. Jeśli jesteś zmęczony, przebodźcowany czy w napięciu, to nie wybierasz krzyku, to w zasadzie krzyk wybiera ciebie. Postanowienie numer 2. Moje dziecko będzie mniej przy ekranach. Zauważ, to nie jest postanowienie o tobie, to postanowienie o dziecku. A każde postanowienie, które próbuje zmienić drugiego człowieka bez zmiany systemu, kończy się konfliktem. To nie ekrany są problemem. Problemem jest brak alternatywy i brak zaangażowania. Postanowienie numer 3, które zawsze dostaję w łeb, będę bardziej konsekwentny. Klasyk. Konsekwencja bez relacji to opór. Konsekwencja bez regulacji to eskalacja. Dzieci nie potrzebują twardszych rodziców. Potrzebują przewidywalnych dorosłych. Oto 3 postanowienia, które naprawdę zadziałają. Te postanowienia może i brzmią nudnie. Nie wiem, no na pewno nie są instagramowe, ale działają. Postanowienie numer 1. Codziennie najpierw reguluję siebie, a dopiero potem reaguję. To może być jedna rzecz dziennie. 5 minut ciszy, króciutki spacer, kilka oddechów, zanim wejdziesz do domu. Dlaczego to działa? Bo dzieci uczą się regulacji przez kontakt, a nie przez instrukcję. Nie pytają, co rodzic mówi, co on chce, tylko ustawiają swoje odbiorniki i wyczuwają, w jakim jesteś stanie. Więc zamiast mówić dziecku uspokój się, Jesus, skąd ono ma wiedzieć, co to znaczy? Pokaż mu, jak ty się uspokajasz. Usiądź, zamknij oczy, 10 głębokich wdechów. Możesz powiedzieć sobie 2 afirmacje, a dziecko najpierw pomyśli, że coś ci ten, ale potem zobaczysz, jak szybko będzie łapało dokładnie tę postawę. Postanowienie numer 2. Zmieniam jeden rytuał zamiast całego życia. I na przykład nie od dziś 0 ekranów, tylko na przykład po 19 nie ma ekranów. I zawsze robimy to samo. Na przykład o 19 to jest idealna pora na kolację. Albo na szybką planszówkę, albo na wspólne czytanie, rozmowę.
Ja wiem, nuda, ale nuda też jest okej. Dzieci nie potrzebują miliona zasad. Potrzebują powtarzalności i przewidywalności. A postanowienie numer 3? Naprawiam relacje po konflikcie. Nie idealny rodzic, tylko rodzic, który wraca i który jest mądry. I zdanie klucz, które zmienia absolutnie wszystko. Przepraszam. Poniosło mnie. To nie była twoja wina. Pomyśl tylko. To uczy dziecko więcej niż 100 wykładów o emocjach. Pamiętajmy o perspektywie jungowskiej. Mówił, że najczęściej reagujemy nie tyle na dziecko i jego zachowanie, tylko na nasze rany z przeszłości. Ono nie jest winne temu, jak my się czujemy. No dobra, a teraz kilka regularnych pytań i odpowiedzi. Co jeśli drugi rodzic nie współpracuje? Klasycznie, zacznij od siebie. Dzieci widzą różnicę i wcale nie potrzebują ideału. A jeśli dziecko testuje granice? Oczywiście, że testuje. To jego zadanie i naturalna kolej rzeczy. Cierpliwości. A co jeśli i tak krzyknę? Wszyscy krzykniemy. No i co z tego? Liczy się to, co potem, a nie czy w ogóle krzykniesz. Przepraszam, nie powinienem krzyknąć. Bardziej się postaram w przyszłości. Lekarstwo na wszystko. Podsumujmy. Nie działają, będę spokojniejszy, dziecko będzie inne, będę bardziej konsekwentny. Za to działają regulacja dorosłego, jeden prosty rytuał i naprawa relacji po konflikcie. Pamiętajcie, nie wychowujemy dziecka na nowy rok. Wychowujemy je dzień po dniu. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. Proszę o komentarz, łapkę w górę. Każdy ślad po tym, że wnosi to wartość do Twojego życia, jest dla mnie na wagę złota. Dzięki i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!